Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na Daily Vloga. Jak już wzięłam kamerę, żeby nagrać kawkę i godzinę 6:30, bo taką mamy godzinę, to się przywitam. Zamknęłam się w łazience, bo wszyscy jeszcze śpią. A ja już na nogach, żeby coś jeszcze zrobić, bo dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia. Dzisiaj będzie dzień wyjazdowy. Nie wiem, kiedy, co ostatnio było. <laughs> Ale dzisiaj trochę rzeczy do załatwienia na mieście. Musimy odebrać ciocię Hani z lotniska około 13. Mam nadzieję, że uda mi się kupić. Nie, no uda mi się, bo zamówiłam nowy telefon, także dużo fajnych, takich ekscytujących przynajmniej dla mnie rzeczy. Ale mam nadzieję, że Wy też się będziecie świetnie bawić, więc lecimy w ten dzień. Ja na razie kawka i ogarniam kompa, bo to jest najcichsza rzecz. I zawsze sobie szybko wszystko wyklikam, komentarze, wiadomości, zanim wszyscy wstaną, zanim Hania wstanie, tak naprawdę generalnie chodzi o Hanię. Zanim Hania wstanie, no, ja już mam zrobiony komputer, że tak powiem. Dobra, działam.
Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm
Słuchajcie, uwielbiam, uwielbiam takie dni, kiedy mi się uda jeszcze poćwiczyć. Nie dość, że ogarnąć wszystko na komputerze, to jeszcze poćwiczyć, zanim Hania wstanie, ale już się nie idę myć. Kiedyś pójdę. Ale jest 5 po 8 i ona lada moment wstanie, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc poczekam już na nią. Prześcieradełko mi się tutaj suszy, bo musiałam wybrać dla cioci Hani. Pościel, prześcieradełko, muszę spakować odkurzacz, jakieś szmatki, suszarkę. Dużo rzeczy do zrobienia. Ale teraz co? Nie wiem, co teraz. Czekam w zasadzie jeszcze, ale to nie w tej chwili. No, cały czas czekam. Mam mieć dostawę z Leroy Merlin, tak jak mówię, dużo takich małych drobnostek. No nic, ja ogarnę jeszcze coś na komputerze, chociaż już niby wszystko zrobiłam, ale wiecie, jak odpowiedziałam na wasze wiadomości, to zaraz się pojawiają kolejne. I tym się pewnie zajmę, czekając aż Hanka wstanie. Ale uwielbiam, jak już jestem tak rano po ćwiczeniach. Już później cały dzień jakoś leci, a nie tak rozbity gdzieś w środku. Hanka wstała, dostawa odebrana, a cały czas z tej łazienki nadaję, <laughs> ale teraz już naprawdę idę się myć. Więc idę się myć. Słuchajcie, jeśli chodzi o rzeczy z ostatniego mierzymy, to sama nie jestem jeszcze do końca zdecydowana. I tak sobie wszystko włożyłam do szafy, no poza tam trzema rzeczami. I powiedziałam, że dopiero jak ubiorę, to ściągnę metki i zrobię zwrot. No i dzisiaj mam tę spódnicę na sobie. No i nie wiem, i dalej się zastanawiam, czy chodzić dzisiaj w niej, czy nie. Także dzisiaj przygotowałam sobie taką prostą stylizację, no i zobaczymy. Jeszcze mam kilka godzin do wyjścia, więc zobaczymy, czy w tym wyjdę. Ale właśnie tutaj jest takie przyległe, a tutaj jest taka luźniejsza góra, więc to od razu lepiej się czuję. Wyglądam spoko, o Jezus, ale nie wiem, czy ja się dobrze czuję do końca w spódnicy. No spódnica to jest ogromny przełom. Właśnie podoba mi się, że to jest coś zupełnie nowego w mojej szafie.
No ale nie wiem. Nie wiem, na razie sobie pochodzę w domu i zobaczymy. Na razie tą metkę <laughs> zapcham do kieszeni. Nie wyjdę z metką, ale zobaczymy. Jeszcze mam chwilę. Na razie z tego mierzymy z H&M-u z wyprzedaży. Zostawiłam sobie tą czarną bluzkę. To już na pewno też widzieliście, bo ona jakoś, ja nie wiem czemu ja się jej czepiałam. Ona jest rewelacyjna, świetnie się w niej czułam przede wszystkim i nie było tam właśnie tych poszerzonych ramion. Czy ty mnie musisz przekrzykiwać? Plus zostawiłam też tę ultra krótką sukienkę, bo już ją założyłam. I mimo wszystko tutaj tak koło domu. Jezus, to jest tak... Ja w życiu takiej gaduły nie spotkałam. W życiu. Ja nic nie gadam przy niej, nic. Ja milczę. Ja po prostu boję się dnia. Boję się dnia, kiedy ona zacznie składać te pełne zdania i zacznie się posługiwać mową ludzką. Przypominającą bardziej ludzką niż tą jej. Ja myślę, że ona zagada wszystkich, absolutnie wszystkich. No, jeszcze została ta krótka spódniczka w kwiatki. To mi jeszcze piłują. Matko kochana. Krótka spódniczka w kwiatki, bo już w niej chodziłam. Koniec, kropka, tyle. Kupię sobie do niej kolarki, jak będę chciała w niej wyjść gdzieś dalej, a na ogródek i przy domu jest świetnie. I nawet ją miałam na rowerze, ale założyłam pod spod też krótkie spodenki. Dobra, co teraz? A, ogarniam, sprzątam tutaj. Takie wiecie, pościelić łóżko, no, takie pierdółki. Okej, wiecie jaki jest generalnie problem? Pokręciłam się trochę po domu, <laughs> a ta spódnica już nie jest w tym miejscu, tylko dużo wyżej. Strasznie się podwija i ja jednak chyba nie jestem przekonana. A wiecie jak to jest? Jak nie jesteś przekonana, to nie zostawiaj. No, myślę, że nie będę po nią często sięgać, także dobrze, że nie odpięłam tej metki. Wyskakuję z niej. Właśnie to w mierzymy nie wyszło, nie? Że ona się tak podwija, podciąga strasznie. Zaraz mi będzie wszystko widać. Także przebióreczka. No jednak się przebrałam. Tamta spódnica do zwrotu. W tej sukience jeszcze nie byłam. Więc też spoko. A co? Musisz tu być ze mną? Ale ja tylko chciałam szybką pielęgnację zrobić. Nie poszłabyś się pobawić do pokoju? Nie ma wyjścia. Absolutnie. Wszystko razem, wszystko. No to chodź, przyjaciółko moja, chodź. Wszystko razem, wszystko razem, a ja chciałam tylko szybką pielęgnację zrobić, bo pomaluję się, jak ona pójdzie spać. Ciu, ciu, ciu. Co prawda powinna pójść późno spać, ale pójdzie szybko spać, niestety. Bo jako że wychodzimy, musimy na 13:35 być na lotnisku i później długo nas nie będzie w domu, no to musi drzemkę odbyć szybko, pomimo tego, że wstała późno. No ale ja szybka pielęgnacja, tonik. Ostatnio używam takiego fajnego olejku z Sephory. Szybko się wchłania, ładnie nawilża. A krem pod oczy. Jeszcze tylko coś na usta i krem i pielęgnacja gotowa.
For any Thing like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like, singing like,
Ale jem śniadanie, odebrałam też właśnie paczkę, która jest dla mojej sąsiadki, ale w konspiracji, wielkiej tajemnicy przed dziećmi swoimi, z którymi nie mieszka swoją drogą. Poprosiła mnie, żebym jej zamówiła odkurzacz w ogóle z Mango. Pierwszy raz zamawiałam coś z telezakupów Mango. Ona zobaczyła w telewizji, tam posprawdzałyśmy parametry, stwierdziliśmy, dobra, nie jest drogi, <laughs> zamawiamy, więc pewnie jeszcze później już wieczorem będę musiała albo chciała do niej podejść, żeby jej po prostu pomóc z tym odkurzaczem, zobaczyć, co to tam jest, jak to wyszło i tak dalej. No, to prosta sprawa, bo to taki strasznie zajarana, bo to wiecie, taki niebezprzewodowy, ale pionowy, o. Także nie wiem, czy tam ogarnie, no pewnie by ogarnęła bez problemu, ale pomoc <laughs> jej się na pewno przyda. Także to, a póki co śniadanie.
party like, freaking out. To the beat, yeah, we freak out, singing like, singing like, party like, freaking out.
Rzadko ostatnio pokazuję zużyte produkty, więc właśnie ląduje w koszu eliksir nawilżający z Koi. I te kosmetyki są genialne. Ja Wam je polecałam wiele miesięcy temu, ale są super wydajne. Ja jeszcze mi tam chyba maska została i peeling. I naprawdę mega nawilżenie, szybkie wchłanianie i po tych kosmetykach piękna cera i ja byłam super, super zadowolona. Tutaj akurat, co tu było? Roślinne komórki macierzyste, peptydy i kwas hialuronowy. I faktycznie to nawilżenie, wygładzenie, super zadowolona byłam. Szklane opakowanie, pipetka, wszystko się tutaj zgadzało, ale skończyło się.
Yeah, we freak out, singing like, where's the fun in doing what you're told? No, I don't mind even though I
Przysięgam Wam, że położenie spać dziecka, które nie bardzo chce spać, to jest jakiś hardcore, jeśli nigdy tego nie robiliście. Nie polecam. U nas to się zdarza w sytuacjach kryzysowych, ale to wszystko dla jej dobra, no bo jakbym jej teraz nie położyła, to by nie poszła przez cały dzień spać już. Ona w aucie nie zaśnie, w wózku nie zaśnie. No, także dla jej dobra, bo by nie poszła spać i pod koniec dnia albo już w połowie by była absolutna masakra, Armagedon i ona by się męczyła i my byśmy się męczyli, a tak to usnęła po walce, <laughs> ale jednak. Także ja robię kawkę i idę się chyba ogarnąć. No i muszę spakować torbę i pewnie za niedługo będę wychodzić. Niedługo? Nie, tak o 12:40, no za godzinę, to już nie jest dużo czasu.
control. Oh, I just Whenever good times, call me whenever.
A jeszcze jak mam taki dekolt, jest takie piękne słońce, to słuchajcie, to trzeba przyszaleć trochę, a nie tam takie... Aha. Tak mam kurtkę, ale trochę można. Za mały pędzel mam.
A night like this, it never gets old.
No i pięknie. To teraz Wam pokażę jeszcze strój dnia, bo już nie mam zamiaru się przebierać. Średnio będę miała też czas się przebierać. Także zobaczmy. To mam na sobie tę sukienkę z Lemoniadę. Ostatnio Wam ją na Instagramie pokazywałam, jeszcze jej na sobie nie miałam, także dzisiaj ma premierę. Trochę mam zakurzone lustro. Nie brudne, ale zakurzone. No jedyny jej minus to jest, wiadomo, <laughs> brzuch, ale trudno, co tam. I kurteczkę jeansową z Primarka. Zaraz Wam o tej kurtce opowiem. Kurtka, żeby Was nie skłamać, ma jakieś 10 lat i dalej mi służy i kupiłam ją w Primarku, jak byłam jeszcze z dziewczynami. Ciekawe, kto to pamięta. Z Ewą, z Karoliną, z Weroniką w Londynie. Tak, i to jest jeszcze stamtąd ta kurtka, ona dalej żyje i dalej ma się... Albo ja już ją tam miałam, albo tam ją kupiłam. W każdym razie ma się nadal świetnie. A teraz widziałam już takie oficjalne zapowiedzi, że Primark w Polsce od 20 sierpnia w Warszawie. Nie wiem, czy się wybiorę. Zobaczymy, jakoś szczególnie nie planuję. Jednak jestem przyzwyczajona do tych swoich dublińskich. No i mam nadzieję, że kiedyś do tego Dublina polecimy. Na razie się nie wybieramy, bo to różnie z tymi kwarantannami może być, ale generalnie mam nadzieję, że za jakiś czas się wybierzemy i tam się trochę obkupię. No, ale jakość rzeczy z Primarka, no niektóre są straszne i są strasznie uszyte, ale można też trafić takie smaczki, które służą wiele lat i wyglądają dobrze. Dobra, to ja idę spakować do końca chyba torbę Hani. I tyle, przygotuję jej ciuchy i będziemy lecieć. No patrzcie, zawsze tak jest, zawsze tak jest. Już Hania powinna wstawać, bo <laughs> spóźnimy. Oczywiście nie mogłam jej położyć, a teraz ona nie będzie mogła wstać, a ja nie mam nigdy serca, nigdy obudzić dziecka. No ale czasami są takie sytuacje, że trzeba. Najwyżej ciocia poczeka chwilę na lotnisku, nie ma wyjścia. Dam jej jeszcze z 15 minut. Wystarczy, jeszcze przygotuję jakieś jedzenie, bo już nie będzie czasu zjeść, tylko czemu ja już to mam na sobie. No, także sobie zję w samochodzie, albo już na mieście, albo coś tam. Coś wykombinujemy.
Oh no, we don't wanna do slow mo, so tonight we just let To the beat in the street, every freak out singing.
Dzień dobry. Jedziemy? Cześć. No ty to masz timer wbudowany chyba, co? No. Wyspałaś się czy średnio? No na szczęście się udało, <laughs> przyszłam, otworzyłam szuflady i dzidzia się obudziła. Więc jeszcze będzie może czas zjeść coś, co? Ojej, mama ma ćwieki, tak? Fajne? <laughs> No. Ojej, ale nie da się odczepić. Tak się ubierzemy? Ładnie? Okej, okej? Akceptuje pani? O, tu guziczek jest, no. Jesteśmy, słuchajcie, przed lotniskiem jest jakiś miliard ludzi, przysięgam wam. Gdzie wy latacie? Gdzie wy? COVID jest. Chyba nie można wejść do środka, dlatego pewnie są tam czekający i przylatujący. A my nie mamy nawet do cioci numeru ani nic, więc wychodzimy, Hania, i idziemy, nie? Słuchajcie, już jestem taka zmęczona. Odebrałyśmy ciocię i dopiero teraz zostawiłyśmy ciocię. Wracamy z Wyspy Słodowej. Już nie mam siły. Cały dzień biegać za Hanką. Uuu, hardkorowo. W każdym razie my jedziemy. No jedziemy wózkiem do auta. Pakujemy się do auta, pojedziemy po telefon i do domu. Ja już chcę do domu. Jeszcze mi się przypomniało, że przecież może do sąsiadki z tym odkurzaczem. Także jeszcze to. I pewnie się będę bawić telefonem. A już chcę do domu. Za wiele nie nagrywałam, bo tak jak mówię, no z ciocią się nie widziałyśmy dawno. To taka prawdziwa Hani. Rodzona ciocia. Rodzona, tak się mówi? Tak, taka ze krwi. Także trochę pogadałyśmy. I no i wiecie, ja tak nie lubię. Jak jest rodzina, to jest rodzina, a nie kamera. I tak pamiętałam, że dzisiaj nagrywam vloga, ale tak mówię, nie, nie będę wyciągać. Poczekacie i pokażę wam to, co jest godne. Nie wiem, czy jest godne, że jest za dużo. Ja już gadam od 3 po 3. To, co jest, to co mogę pokazać. O, tak, a na przykład mogę pokazać piękny widok na katedrę. Wrocław, katedra i Koko jest gdzieś tu. Idziemy do samochodu. Świetny widok, uwielbiam. Fajnie mi też taki dzień zrobił we Wrocławiu, wolny. No wolny, ale tak jak mówiłam, moje dziecko to jest żywioł. Ona nie posiedzi w wózku, ona by wszystkich zaczepiała, wszędzie chodziła. I trzeba za nią biegać. Dobra, bo pasy. Muszę iść się skupić, a nie gadać do kamery. Całkiem spoko ilość ludzi, więc szybko przemkniemy, żeby tu ktoś miał maseczkę. Nie, no niektórzy mają, ale kiepsko z tą maską. Ja już mam zarezerwowane Muszę tylko odebrać i zapłacić, więc szybciutko. A już nie mam siły. Jest i on, mój ci on czekał, odebrany, będzie fajnie, będzie dobrze. Jeszcze go <laughs> nawet nie rozpakowałam. I jeszcze tylko wam powiem, że kupiłam w MediaMarkt, bo było za 500 zł, 50 zł na kartę, więc dostałam jeszcze 300 zł na kartę. O, golden hour jeszcze się, ale już mam tak styraną twarz, że nawet mi golden hour nie pomaga, <laughs> wiecie? Jeszcze dzisiaj nic nie potrzebuję z elektroniki, ale te 300 zł na pewno się przyda. Jak nie dziś, to jutro. Można, rok jest na wykorzystanie. Wpadłam do domu, nawet dziecka nie wyciągałam z auta. Chwyciłam ten odkurzacz, pojechałam do sąsiadki, super zadowolona, więc spoko. Weszłyśmy, zrobiłam Hani kolację. No już tak naprawdę czekam, aż pójdzie spać, żeby otworzyć tego srajfona. O mamuniu, jakie to jest ogromne! Jak się jaram, jakie to jest wielkie! Poczekajcie, przyniosę swojego starego. No patrzcie! Ja, ale się cieszę. No dobra, nie jest taki mega dużo większy, ale jednak przy telefonie to będzie robiło różnicę. Uaktualnienie oprogramowania zostanie zainstalowane dziś w nocy, a po co mi? Jak ja już mam ten, ale super. Muszę jakąś porządną obudowę sobie kupić. Tu ponoć i Face ID i różne takie bajerki. Także co? Także <laughs> zobaczymy zaraz. Ale tak naprawdę pewnie wszystkie przenoszenie danych i tak dalej, ustawienie Face ID i to wszystko będzie trochę trwało, więc już sobie odpuszczę i położę Hanie. Ale jest czoty. Siadam i ogarniam iPhone'a. Mi się przypomniało, że to w sumie nie jest takie trudne, bo niedawno to robiłam. To chyba wystarczy położyć dwa iPhony obok siebie i one sobie jeden z drugiego zrzuci dane. Ale tak sobie przypomniałam, jestem ciekawa, czy pamiętacie te czasy, ile z Was pamięta te czasy, jak się kupiło nowy sprzęt, to zawsze trzeba było ładować przez 12 godzin. Co za bzdura, dobrze, że te czasy bezpowrotnie minęły. Masz coś nowego, chcesz to odpalić, a tu trzeba do ładowania na 12 godzin. Albo chyba później było do pełnej baterii, albo w ogóle ja zmyśliłam jakieś bajki. Ale nie, tak chyba było, coś się podłączało. Nie dotykaj, nie odpinaj, musi się naładować przez 12 godzin, żeby ta bateria jakoś tam zaskoczyła. Na szczęście teraz się odpala sprzęt i można się bawić. To idę się bawić. Zobaczcie, jaka jest różnica w wyświetlaczu. Ogromna, ogromna, ale ten jest taki jasny, ten trochę taki żółtawy. Ale zobaczymy, na razie robię Face ID. Przypomniało mi się, jak się IRDą, nie Bluetoothem, IRDą wysyłało nutki na telefony. Pamiętacie to? Trzeba było przyłożyć w tym jednym określonym punkcie dwa telefony i można było przesłać takie dzwonki, ale tak wiecie, dy, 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 dy. Nie piosenki, dzwonki. To tu jest tak całkiem podobnie, tylko te telefony nie muszą się Nie muszę się dotykać, no i to nie jest na zasadzie prześlę Ci jeden dzwonek, a później były dzwonki polifoniczne, tylko cała zawartość się konfiguruje. Także to też jest bardzo wygodne. I wiem, teraz odpaliłam i mi się przypomniało, bo był jeden temat, jak jechałam samochodem, który sobie przypomniałam, że chciałabym poruszyć, jak zwykle na koniec vloga. I nie mogłam sobie przypomnieć. Odpaliłam kamerę i mi się przypomniało. Bo wiem, co chciałam powiedzieć a propos tego, że mówiliśmy ostatnio, sobie rozmawialiśmy o tym, czy moje życie jest prawdziwe, które jest prawdziwe i kiedy jest prawdziwe i co czyni życie <laughs> prawdziwym. To sobie tak w tym kontekście myślałam, bo tam w komentarzach generalnie super był odzew na ten temat, że wy też prowadzicie zdalne <laughs> pracę, życia chciałam powiedzieć. Macie zdalne prace i dużo osób tego nie rozumie i tak dalej, i tak dalej. Poza tym każda praca jest coś warta i w każdej pracy trzeba się mimo wszystko napracować. W jednej więcej, w drugiej mniej, ale tu się nie ma co licytować, a na pewno wszystko jest życiem. Nawet jak ktoś leży i pachnie, to jest życie. No ale właśnie tam poszły też jakieś takie licytacje, że ty nie musisz tego i tego, masz więcej czasu, no bo siedzisz w domu i tak dalej. Tak, mam więcej czasu, bo odpadają mi dojazdy, ale to nie znaczy, że mam 8 godzin, bo tam dziewczyna nawiązywała do tego, że ja mam jakieś 9 godzin więcej, no bo ona jest 8 w pracy, plus jeszcze godzina na dojazd. Ja mówię, hola, hola, kochana, bo to nie jest tak, ja mam tą godzinę więcej, gdzie nie dojeżdżam, ale ja też pracuję w pełnym wymiarze, czasami nawet więcej jak w pełnym, przy tym YouTubie mimo wszystko. I tak sobie dzisiaj o tym pomyślałam, że jeszcze jeden wątek chciałabym poruszyć, bo dziewczyny, czyli Hani ciocia i jej koleżanka, przyjechały na urlop. Czajcie? Czajcie, co to jest urlop? Bo ja nie. Ja odkąd mam YouTube'a nie ma czegoś takiego jak urlop. Nie ma, że się wylogowuję na tydzień i nie myślę w ogóle o tym, żeby zajrzeć do komputera czy do telefonu, dodać zdjęcie, dodać Instastory. Nie! Ja mam dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień. I oczywiście to jest przyjemne, jak najbardziej. To jest moja pasja, gdybym tego nie lubiła, to bym tego nie robiła i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak no jest takie ziarenko, którego ja właśnie zazdroszczę osobom, które przychodzą po zmianie do domu i jest tylko dom. Albo właśnie wylogowują się na tygodniowy urlop. No cudowne to musi być uczucie. Ja go nie znam. Oczywiście pewnie mogłabym tak zrobić, ale nie mogłabym tak zrobić. Po pierwsze, jestem już tak bardzo z tym zżyta. Ja jestem zżyta z tym, wy jesteście zżyci ze mną. Plus do tego, no prawda jest taka, że każdy z nas każdego dnia walczy o widza, ale też To nawet nie chodzi o to, jak my się porozumiewamy i o interakcję między nami, tylko prawda jest taka, i to pewnie jak się tam interesujecie trochę social mediami, że YouTube, Instagram, Facebook ucinają strasznie zasięgi. I my często musimy się bardzo dużo narobić, żeby nawet dotrzeć nie do ludzi gdzieś tam z zewnątrz, tylko do Was. Bo często nasze posty, filmy nie docierają do Was, nie wyświetlają nam się i tak dalej, i tak dalej. No i prawda jest taka, algorytmy są takie, że jak zrobimy sobie przerwę, to jakąś taką większą, albo też mniejszą, to stracimy na tym bardzo dużo, bo te filmy przestaną się wyświetlać, ludzie nie będą tego widzieć, wy, jako widzowie, nie że nowi ludzie, jeszcze raz podkreślam, nie będą do was te treści trafiały, więc ta przerwa jest po prostu organicznie <laughs> niemożliwa. No wiadomo, że czasami sobie można zrobić przerwę, ale jakbym tak zniknęła na tydzień, to później byłoby mi szkoda, że tak mało z Was odbiera właśnie moje treści, że do tak małej części z Was docierają te treści. Więc jednak trzeba być po prostu systematycznym. I jak ktoś mnie pyta, jak odnieść sukces na YouTube, no to ja nie wiem, bo gdzie ten sukces? Ja jestem po prostu sobą. Może jak zdobyć jakąś tam popularność na YouTubie? To ja uważam, że systematyczność jest jednym z właśnie z najważniejszych kluczy do tego, żeby jakoś w social mediach zaistnieć. Już tutaj nie mówię o sukcesie, ale o jakichś tam zasięgach, żeby zaistnieć, być, mieć jakieś tam liczby. Chociaż to nie jest najważniejsze, ale jednak jak to robimy, to chcemy mieć te liczby. No, to systematyczność to jest klucz. Także no pozazdrościłam im trochę tego, że mają taki po prostu urlop. Mogą wyjść, poimprezować, wyluzować. I to jest spoko. A ja siedzę i montuję film i nagrywam film. <laughs> Lubię to, lubię to. Gdybym tego nie lubiła, to pewnie bym się złościła, jak widzicie, się uśmiecham. No, ale takie coś jeszcze chciałam na koniec. Jak mi się przypomniało, to się cieszę.
Sing like.
A swoją drogą tak sobie myślałam pod prysznicem, bo mi się przypomniały te stare czasy. Jak człowiek to miał komórkę, żeby zadzwonić i napisać SMS-a albo puścić strzałkę, <laughs> żeby ktoś oddzwonił. Ja miałam zawsze miksa, nie miałam na kartę. Ale to też się chyba kończyło. Teraz już nie ma takiego czegoś chyba, nie? Prepay. Za granicą jest, ale w Polsce jest miks jeszcze? Nawet nie wiem. W każdym razie no, cieszył się człowiek, jak wyszedł kolorowy wyświetlacz, jakieś tam zdjęcia, 3 piksele na krzyż można było zrobić, a teraz to nawymyślają jakieś Face ID, 2 aparaty, 3 aparaty.
Masakra. Później jeszcze wyszły te Motorola z klapką, to był czad w ogóle. No i dopiero później zaczęły wchodzić smartfony. Miałam chyba jakiegoś Samsunga Monte, który się tak zacinał. Dopiero później poszłam do iPhone'a właśnie. Jeszcze miałam taką Nokię, która miała klawiaturę kuwerty. To akurat było wygodne, chociaż teraz też jest klawiatura kuwerty, <laughs> tylko na ekranie. Ale to były czasy. Fajnie tak dorastać w takim rozwoju, takim boomie wręcz technologicznym. O, pewnie ten boom będzie trwał i jak będziemy mieli po 60-70 lat, to już nie będziemy nadążać za tym, co nasze wnuki robią. To taka jest kolej rzeczy. No ale zobaczcie, ja wyszłam od tego, że nikt nie miał komórki. Mój tato kiedyś, moja babcia kiedyś, moja babcia wygrała na Dniach Nysy komóreczkę. Komórkę i dała mojemu tacie i to była pierwsza komórka jeszcze taka z anteną w naszym domu. I później dopiero powoli, powoli, no ale wyszłam od tych czarno-białej Nokii, później kolorowe i później dopiero smartfony, zdjęcia i tak dalej. Fajne to były czasy, <laughs> dorastanie bez komórki, a przede wszystkim bez tych wszystkich social mediów. Myślę, że generalnie teraz się ciężej dorasta młodzieży właśnie z tym całym internetem, Instagramem i tym wszystkim. Po prostu jest ciężej, bo ten internet przekazuje inne wartości i trochę się różni od rzeczywistości. Jezus, kończę już, bo bardzo poważne tematy mi tu wlazły. No, ale jestem ciekawa, czy macie podobne przemyślenia. A z Koi mam jeszcze tą maskę intensywnie nawilżającą, ona jest świetna. Na noc taka grubsza warstwa, ale nawet nie musi być grubsza. I piękna rano jest twarz. Wiadomo, że to jest tak, za moich czasów to było lepiej, każde pokolenie tak będzie mówiło, ale generalnie no sama widzę, co się dzieje w internecie, jestem tu codziennie i widzę, że może być ciężej. Ale tego akurat nie zmienimy, bo takie są czasy i nawet ja bym tego nie chciała zmieniać, bo na pewno to daje mnóstwo możliwości, ale chyba po naszej stronie, jako po stronie rodziców, stoi trudne zadanie. Ja jestem młodym rodzicem, moje dziecko jeszcze niewiele rozumie, no ale myślę, że czeka mnie trudne zadanie, żeby dobre wartości przekazać i nie pozwolić przekazywać wszystkich rzeczy z internetu. O, ja muszę być sitem, filtrem i górą. Koniec, koniec, koniec na dzisiaj. A dlatego ja już żegnam się z wami. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia za niedługo. Coś mi się wydaje, że za niedługo będzie kolejny vlog, bo mi się dobrze gada. A co tam? Żegnam i do zobaczenia.